Jeśli chcecie kupić coinsy do FIFA piętnaście, zapraszam Was do FIFA piętnaście Coins P S C. Wszystkie linki w opisie. Bardzo szybka dostawa, niskie ceny. Polecam. Cześć wszystkim, ja jestem Machu i witam Was w nowej serii na moim kanale pod tytułem Level C R siedem. O co chodzi w tej serii? W tej serii będziemy ulepszać sobie zawodników i zasady są takie. Y, Jeśli Ronaldo strzeli chociaż jedną, nie, chociaż dwie bramki w jednym meczu, możemy sobie ulepszyć jakiegoś zawodnika o jeden poziom. Jeśli zdobędzie hat-tricka, to możemy, y, mamy y, do dyspozycji wtedy dwa ulepszenia, więc możemy sobie albo dwa razy ulepszyć jednego zawodnika, albo ulepszyć sobie o jedno dwóch zawodników. Okej. Yy, chciałem, żeby ten skład był cały brązowy i po prostu cały zwykły brązowy, tak się nie dało, bo ponieważ mm, ci obrońcy z B B V A brązowi y, mieli tragiczne tempo i byli tylko wyjątkowi, byli tyl-, był tylko na rynku jeden, co jest niewyjątkowy, z pomocnikami było to samo, więc już takich tutaj zakupiłem. Dobra, a i jeszcze nie możemy wpuszczać nikogo z ławki, bo mam tutaj takich graczy na ławce, że po prostu oni sobie byli. Dobra, więc może przejdźmy do składu naszego przeciwnika. Okej, złapaliśmy więc przeciwnika. O, tak prezentuje się skład tego przeciwnika. Widzimy, że tutaj tempo, czyli jest bardzo szybki i zapomniałem wam powiedzieć o jednej rzeczy, że gramy teraz mecz o awans do trzeciej ligi, więc miejmy nadzieję, że Cristiano Ronaldo wywalczy nam ten awans, więc zapraszam was do skrótów z tego meczu. I mamy tutaj zagranie do Ronaldo. Ronaldo robi zwód, Ronaldo wchodzi w pole karne, broni tutaj Handanowicz. I tutaj Pjanic. Pjanic sobie tutaj wprowadza piłkę, nie jest przez nikogo atakowany. Pjanic do Teveza, Tevez, ależ obok bramki. Tutaj przejmuje piłkę Cristiano Ronaldo, markuje, przepycha się, Ronaldo wchodzi do pola karnego i znowu broni bramkarz. Lecz tutaj jeszcze Machi z główką sobie i mamy pierwszą bramkę, jeden do zera. Bardzo dobrze, prowadzimy. Teraz tutaj Candreva, Candreva mija rywali, Candreva, Candreva uderza, ale broni nas bramkarz. Bardzo dobrze. Konko, Konko tutaj cały czas jest przy piłce Konko, Konko jest coraz bliżej pola karnego, uderza, ale obok bramki. Tevez, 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 broni nasz bramkarz. Tutaj Ronaldo w polu karnym zostaje faulowany. I teraz Cristiano Ronaldo podchodzi tutaj do rzutu karnego. Czy go wykorzysta? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. I bramkarz go wyczuwa, ale Ronaldo i tak był lepszy, podwyższa na dwa zero.
Teraz tutaj Mertens i mamy dwa do jednego. Teraz tutaj. Co zrobił bramkarz? Co on zrobił? Co? Nie no, musimy jeszcze strzelić bramkę Ronaldo i ulepszyć go. Ronaldo, tak, mamy bramkę. Cristiano Ronaldo z główki. trzy do dwóch. I możemy sobie ulepszyć naszego golkipera. Lecz tutaj jeszcze Candreva w odpowiedzi. Okej, tutaj przeciwnik na chwilę wstrzymał grę. Czyżby Rage Quit? Tak, Rage Quit, czyli mamy awans do trzeciej ligi. Ależ tutaj pięć tysięcy, ale... Co? Zostałem w tej lidze. Macie pozostałe jeden gier do końca. Została jedna gra. LOL. LOL! Czy wy to widzieliście? Przecież on wyszedł z tego meczu. Boże. Czy ja powinienem dostać trzy punkty i awans. A poza tym widzieliście mi, że został jeszcze jeden mecz do końca. Boże. Dobra, Ronaldo strzelił w tym meczu dwie bramki. Więc myślę, że ulepszymy sobie tutaj bramkarza do y, wyjątkowego brązowego. A to wcześniej Messiego patrzyłem. Ile on tu chodzi? Dobra, Liga B B V A. Pozycja S, S, S. O nie wiem, czemu się tak dziwnie zająkałem. O. A to nie. A, co ja mówię? Bramkarza, nie obrońcę. Pomyliło mi się, sorry. O, pa, Pacheco. Pacheco, chyba tak to się czyta, nie wiem. Znajdźmy sobie tu, o tam był za dziewięćset monet, może to będzie tańsze. No dobra, to za dziewięćset monet sobie kupimy, o. No i fajnie. Ma-, miejmy nadzieję, że on będzie coś bronił, bo to, to wybiegnięcie tamtego bramkarza to, to była magia po prostu. Ale tutaj sobie wymienimy. Dobra, poziom brązowy i przeszukajmy klub. Okej. Okej, więc mamy pierwszego upgrade'a, jest to Fernando Pacheco grający w Realu Madryt. Miejmy nadzieję, że on będzie nam dobrze bronił. A ja już kończę ten odcinek. Miejmy nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. To znaczy ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie. No i cześć!